We come to you live today from the Mie Prefecture in the south of Japan's Honshu Island for a race that has seen many title deciders over the years. Some simple, some controversial, but all contributing to a legacy that makes the Japanese Grand Prix an indispensable stop in any Formula One season. eighteen corners make up a lap of the incredible figure of eight Suzuka circuit, with ten to the right and eight to the left for a distance of three point six miles. Average lap speeds around here are fairly quick. If it stays dry, then expect somewhere in the region of a hundred and thirty-six miles per hour. And as always, a man with plenty of racing experience joins me in the commentary box. Today it's Anthony Davidson. Tell me, Ant, you're no stranger to surviving the melee of turn one. So how do you keep out of trouble when there's so much going on around you?
There are three main things to worry about there, Crofty. Positioning, awareness and discipline. First, you have to put your car in a bit of space and make sure you have room to react to what the others are doing. Then you have to watch your mirrors and listen to the sounds around you to get a sense of where everyone is. And finally, just don't get too greedy. Just because a gap exists doesn't always mean you should go for it.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race. Lewis Hamilton lines up on pole position, and Valtteri Bottas will line up alongside. As we continue through the rest of the grid today, we have Perez, Leclerc, Lando Norris and Verstappen, Sainz, Ricciardo, Fernando Alonso and Pierre Gasly, Ocon, Vettel, and AlphaTauri and Stroll, Raikkonen, Giovinazzi, George Russell and Nicholas Latifi, Mick Schumacher and Nikita Mazepin. And with preparations almost complete, let's head down to the track.
Witam na kolejnym odcinku na kanale Cegła. Dzisiaj kwalifikacje nie poszły tak idealnie, jakbym chciał. Nie wiem, czy coś tam było widać, chyba nawet nie.
Okay, go through all the gears if you can. We need to make sure the engagement is okay before the start.
Ale jest specjalny, specjalne malowanie
We're gonna want to put some temperature into the tyres and brakes.
Red Bulla.
We need to keep the engine cool though, so don't go too high with the revs.
Gdzieś tam y, chciałem wsadzić y, i pewnie też wsadzę w montażu prezentację tego malowania. To jest to malowanie, o którym mówiłem w poprzednim wyścigu. Białe na cześć odejścia Hondy, która w tym roku odchodzi z Formuły jeden oficjalnie. Kiedy... Znaczy odchodzi, odchodzi, ponieważ jej silniki mają być przejęte przez Red Bull Powertrains.
Radar is clear. Weather is looking good for now.
I ja walę, co ja zrobiłem. I tak, Japonia jednak nie jest mój tor, szczerze. Ja go nie trawię za bardzo. Więc y, świetnych wyników, tak jak w Rosji, nie oczekiwałbym. Tutaj naprawdę trudno będzie w ogóle punkty zawalczyć z, Ocon, z tym, ze Strollem jeszcze, bo przypadek teraz Strolla wyprzedziłem. Jeszcze Vettel. Ale już wkrótce zaczniemy ten wyścig. W Japonii, rozgrywany od lat chyba siedemdziesiątych, tak mi się wydaje. Chociaż nie mam pewności. Honda. Główny sponsor Honda. Wycofuje się, jak już mówiłem. Kimi Raikkonen wycofuje się z Formuły jeden, o tym też już zresztą wspominałem. Jesteśmy coraz bliżej finału, czyli końca finału. Nie piłka nożna, końca sezonu po prostu. Sezon Francja, Arabia, Abu Zabi, Brazylia, trzy wyścigi, jeśli dobrze liczę, ale pewnie źle.
Keep an eye on the lights. The start sequence will begin as soon as the
Pewnie coś pominąłem. Ale nie mam żadnego pojęcia, co mogłem pominąć. Francję? Pojechaliśmy w Francję. Ojej, ojej, tu jest takie coś. O matko, jest. Aj, aj, aj. Wciskać się, wciskać. Okej. Nie jest źle. Odzyskaliśmy pozycję.
Jezu. To nie było szczerze specjalnie, ale zanurkowałem i wyszło to nam na dobre, więc git. Ja tutaj trochę nie dałem rady dohamować. Już myślałem, że tam przekroczę linię. Oboma, czy oboma takimi kołami. Stroll spadł za Raikkonena. Vettel to nie, nie. Okej. Nie było go. Wycofał się dobrze, bo w tym, w tym miejscu nie ma co atakować. To jest fatalne miejsce do ataku. Czyżby Hamilton znowu prowadził? Wydaje mi się, że tak. To znaczy, że Verstappen i tak pewnie wygra mistrzostwo. O, nie odpuściłem. Powinienem. Ale to nawet nie ma jakiejś dużej straty. Z tego co widzę na mapce, to tak, Hamilton prowadzi. Chociaż niekoniecznie, bo to może być Bottas. Na pewno mamy dwa Mercedesy na pierwszych dwóch pozycjach. Na pewno. Gasly dziesiąty. Hmm. Nie najlepiej. Mimo wszystko spróbuję tutaj dogonić Ocona.
D R S is being enabled this lap. We can use D R S when you are within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Mamy D R S. Okej, dobrze. Mamy D R S, to dobrze. I kurde tutaj, no. Tego zakrętu kompletnie nie trawię, no. To jest kompletna padaka ten zakręt, szczerze. Nienawidzę go. On jest taki głupi, kurde, no. Odpuścić, czy to przyhamować, nie wiem, co trzeba zrobić, bo on jest taki, no... mylący taki, no. Myśli, że będzie prosto, prosto. Idzie tak ładnie, łagodnie, ale... Chuja tam, oho, pierdalaj. No nie, no za to nie byłoby kary, panowie, no. Panowie, no. Kurde, no. No, no gdzie? To, to, to jest na karę niby. Znaczy, dobra, przekraczają wszystkie rzeczywiście, ale... Panowie, to nie było, nie było kary za takie coś. Ludzie, kur...
Psycha siada? Mi, mi psycha siada?
Moim zdaniem Formuła jeden powinna się ścigać na Fuji, nie w jakiejś, na jakiejś Suzuce śmiesznej. Fuji to jest znacznie lepszy tor.
A to, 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 to nie była raczej <laughs> awaria. Jakby... O, tego, tego Red Bulla możemy zobaczyć. Prawda? Jedzie Red Bull, no. Co tu mówić, nie? Tego Schumachera to... to, to, to... Boże. Tak. Nie, to jednak awaria. Aaaa, jednak awaria. No i oczywiście bez safety cara, żebym dłużej się męczył na tym torze. Aaaa! Okej, jest już połowa wyścigu. Tu się absolutnie nic nie dzieje, są nudy jak na Spa. Bodajże na Spa były takie nudy. Chyba tak, chyba to było Spa. Że straszne nudy, nic się nie dzieje. Nawet Vettel nie jest w stanie mnie wyprzedzić. A jadę jak kasztan totalny. No może nawet nie aż tak źle jadę. Co, co kurwa, co?
What happened? Let me know your... There's been an incident on track resulting in loose debris.
Jak się jeszcze raz rozbiję, to jest koniec, nie? No bo już jest koniec.
Fortunately, the marshals have managed to clear it up in time and there are no plans for a safety car right now.
Nie robię powtórek przy następnym rozbiciu, tylko rozbiciu, nie stłuczce czy coś. Bo jak się rozbije, nie? Każdy ma prawo popełnić błąd i się rozdupić, nie? <clears throat> Miałem zjechać! Nie, cofniemy. Cofniemy, bo to było bardzo głupie. <laughs> Bardzo takie nieprofesjonalne. Kurde. <laughs> Nie, to jeszcze nie tutaj jest zjazd. Tutaj. I oczywiście nie pozwoli mi gra wyhamować, bo już ta linia... No nie, ta linia wyścigowa jest śmieszna po prostu. Kurwa. Jest za gówno jebane, w dupę pierdolone. Teraz wyhamujesz już, teraz tak. Ale ledwo. Boli mi dupa, boli! O, cholera.
Complete, go now.
dwa siedem, oni pit stopów nie umiem robić. Za każdym razem jest dwa siedem, dwa osiem. Alfa Tauri.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Pytanie, czy ja w ogóle przed Vettelem wyjadę, bo to nie jest pewne. No, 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 no. Na równi wyjechaliśmy, ale odpuścił. Dobra. Dobra i to, że odpuścił.
Gap to teammate ahead is five point three seconds.
Będzie walka. O kurde!
Are you all right? Engine off, engine off.
Aj, powiedziałem coś. A trudno. Trudno, słowo się rzekło. Zobaczmy jeszcze do końca. Łukasz Cegielnik się rozbija. Za mocno odbił w prawo. Zobaczmy to jeszcze raz. Za mocno, za mocno. Poszedł w ścianę. Ajajaj. Chyba inaczej jeszcze. O, tak żeby było do tyłu widać. No poszedł w ścianę, co tu mówić, nie? On poszedł i wziął, i bum. No, trudno. Awaria to awaria, znaczy awaria, rozbicie, no. Powiedziałem coś, to właśnie dotrzymuję. I się dalej nie chcę na tym torze robić. Także, tak więc D N F, to źle przetłumaczone, źle przetłumaczona emerytura. Dobrze, że nie skończył, ale chuj z tym. Dziękuję wam za oglądanie.
They've done it then, here at Suzuka.
Do zobaczenia w środę na Half-Life dwa.
A brilliant win on this beloved figure of eight circuit. Tell me, Ant, how did they manage to achieve this win?
Well, they certainly stood out as a driver with tons of confidence on the track. I think their ability to keep their cool, even during some of the more hectic parts of the race, meant they were able to capitalise on the mistakes of other drivers, giving them the opportunity to make their way to the top spot with ease.
After an excellent performance at the Grand Prix, I'm sure there'll be plenty of celebrations tonight amongst the Mercedes team, and they certainly deserve it.
That lead at the top of the table has shrunk somewhat today. Now, let's discuss, Ant. Who would you say is a contender for driver of the day?
Well, for me, it's got to be Lewis Hamilton. The multiple world champion may be the boring choice at this point, but you can't argue that he's a driver deserving of his reputation.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship. It was a tough race for our championship leaders who lose ground at the top of the table. Meanwhile, good work from Aston Martin this weekend, who pushed themselves further up the order. And with that, we wrap up another weekend of motorsport. But with more races lined up, be sure to join us when we come back with more Formula One.